I've been trying to do it right.
Na oczyszczoną skórę twarzy nakładamy nasz ulubiony podkład, jaśniejszy o kilka tonów korektor i całość przypudrowujemy pudrem. W moim przypadku jest to puder sypki. Podkreślam brwi i przechodzę do makijażu oka. Jasny cień nakładam na całą powiekę ruchomą, następnie czarną, bardzo miękką kredką zamalowuję część powieki, zostawiając przy tym wolny wewnętrzny kącik. Kredka nadaje oku koci kształt.
You belong with me, you're my sweetheart. And I belong with you, and you belong with me, you're my sweetheart. I don't think you're out for him. Look at what it might have been if you took a bus to Chinatown. I'd be standing on Canal in Bowery, and she'd be standing next to me. I belong with you, and you belong with me, you're my sweetheart.
Pamiętajcie, że bardzo ważne jest zamalowanie przestrzeni między rzęsami. Chcę uniknąć jakichkolwiek prześwitów. Dziewczyny, starajcie malować się oczy jedno po drugim, wtedy bez problemu rozetrzecie kredkę. Blendując kredkę stopniowo dodaję czarnego cienia z drobinkami. Granice muszą być idealnie rozmyte i najlepiej mieć przy sobie dwa pędzle. Jeden ten, który nakładacie cień, a drugi czysty, dla lepszego efektu roztarcia.
I belong with you, you belong with me, my sweetheart. I belong with
Taki typ makijażu będzie idealny dla osób, które mają opadającą powiekę lub gdy ich powierzchnia oka nie jest zbyt duża. Przy otwartym oku uzyskamy piękny efekt podkreślenia i mimo, że może się wydawać, że to oko będzie zbyt dramatyczne, wcale tak nie będzie.
instead. I've been sleeping in my bed, sleeping in my bed. So show me family and all the blood that I would bleed. I don't know where I belong, and I don't know where I went wrong.
But I can write a song. I belong with you, and you belong with me. You're my sweetheart. And I belong with you, and you belong with me. You're my sweetheart. I don't think you're out for him. Look at what it might have been if you took a bus to Chinatown. I'd be standing on Canal in Bowery, and she'd be standing next to me. I belong with you, and you belong with me. You're my sweetheart.
Pracując z ciemnymi cieniami, pamiętajcie, żeby otrzepać pędzelek z nadmiaru cienia, bądź wytrzeć go delikatnie na dłoni, a gdyby coś naprawdę się osypało nam na policzek, wystarczy wziąć pędzel od pudru i po prostu to wszystko zamieść.
For some, so we're bleeding out. I belong with you, and you belong with me. You're my sweetheart. And I belong with you, and you belong with me. You're my sweet. Whoa.
Jasnym perłowym cieniem zamalowuję pozostałą część oka. Rozświetlam również wewnętrzny kącik.
I've been trying to do it right. I've been living a lonely life. I've been sleeping here instead. I've been sleeping in my bed. Sleeping in my bed.
Czas na kreskę. To będzie bardzo proste, na pewno nie musicie się niczego bać. Mamy już wyprowadzoną cieniem naszą linię, także malujemy kreseczkę od połowy oka i również ciągniemy ją w koci kształt.
But I don't know where I went wrong. But I can write a song. I belong with you, and you belong with me. You're my sweetheart. And I belong with you, and you belong with me. You're my sweetheart. I don't think you're out for him. Look at what it might have been if you took a bus to Chinatown. I'd be standing on Canal in Bowery.
Biała kredka na linię wodną. Powiększymy sobie optycznie oko.
Next to me. I belong with you, and you belong with me. You're my Sweetheart, and I belong with you, and you belong with me, you're my sweetheart.
Wcześniej użyty perłowy cień ląduje pod łuk brwiowy.
We need it now. Let's hope for some. So we're bleeding.
Tuszujemy rzęsy, górne jak i dolne. Pamiętajcie, aby wytuszować dolne rzęsy, ponieważ to one również nam otworzą oko. Jeżeli ubrudzicie się podczas malowania tuszem, odczekajcie chwilę, niech on zaschnie, następnie sięgnijcie po patyczek kosmetyczny.
Belong with me, my sweetheart. I belong with you, and you belong with me, you're my sweetheart.
Czas na konturowanie. Zamalowujemy te części, które chcemy, by były mniej widoczne.
I've been trying to do it right. I've been living a lonely life. I've been sleeping here instead. I've been sleeping in my bed. Sleeping in my bed. So show me family and all the blood that I don't know where I belong.
Następnie róż w kolorze różowym. Ja kocham takie kolory, one pięknie rozświetlają naszą buzię.
I belong with you, and you belong with me, you're my sweetheart. And I belong with you, and you belong with me, you're my sweetheart. I don't think you're out for him. Look at what it might have been if you took a bus to Chinatown.
Rozświetlacz nakładam na szczyty kości policzkowych, delikatnie nad ustami i troszeczkę na nosie.
I belong with you, and you belong with me, you're my sweetheart. And I belong with you, and you belong with me, you're my sweetheart.
Całość makijażu dopełnią nasze usta. Tutaj mamy dwa warianty, albo w jaśniejszym kolorze różu, albo w nieco intensywniejszym.
For some, so we're bleeding out. I belong with you, and you belong with me, you're my sweetheart. I belong with you, and you belong
Do wersji z mocniejszymi ustami będzie nam potrzebna konturówka. Obrysowujemy nią kształt ust, następnie wypełniamy i sięgamy po pomadkę już bezpośrednio z sztyftu. Malujemy po prostu nasze usta.
I've been trying to do it right. I've been living a lonely life. I've been sleeping here instead. I've been sleeping in my bed. Sleeping in my bed. So show me family and all the blood that I would bleed. I don't know where I belong, and I don't know where
Pamiętajcie, że to od Was będzie zależało, jak ten makijaż ma docelowo wyglądać, czy z jaśniejszą wersją, czy z trochę tą intensywniejszą. I tak czy siak będzie wyglądał on idealnie.
sweetheart. And I belong with you, and you belong with me. You my
Mocniejsze oko i usta to coś dla mnie, mam nadzieję, że i również dla Was. Do następnego. Cześć!